Mam pewien problem. Jak zawsze, kiedy robię nowy świat, żeby rozpocząć dwutygodniową fazę na Minecrafta, uświadamiam sobie, że czegoś mi brakuje. Jest jedna rzecz, która mnie totalnie demotywuje do grania. I po miesiącach szukania w końcu znalazłem odpowiedź. Jedzenie piasku w Minecrafcie. Więc wraz z Nefiakiem dodaliśmy na serwer plugin, który umożliwia nam jedzenie piasku. Każde zjedzenie bloku piasku daje nam jeden punkt. A kto na końcu będzie miał najwięcej piasku, ten wygrywa. Zgadnijcie co? A nic. Więc zapraszam was do oglądania filmu Minecraft, ale jemy piasek. Dobra, rozpoczynamy. Pierwsze co zrobiłem, to uciekłem, skopałem swoje pierwsze drewno i zrobiłem miecz. Następnie zdobyłem swoje pierwsze jedzenie, czyli melony. Znalazłem jezioro, w którym zacząłem jeść piasek i dostałem dedosa od Dulerka. Dulerek mnie dedosuje, ale w sumie zapomniałem wam powiedzieć, jaki mam plan. W skrócie, stakuję się i pod koniec zabijam Nefiaka. Czy się udało? Nie będę wam spoilerować. Po powrocie do grania postanowiłem pozbierać jedzenie. Następnie zrobiłem kilof, pozbierałem kamień, z czego zrobiłem podstawowe narzędzia. Znalazłem wioskę, gdzie postanowiłem ugotować jedzenie. Po ugotowaniu jedzenia postanowiłem zabić kurczaka, sam nie wiem dlaczego. I nagle przyszedł Nefiak. O kurwa! Szybko poszło, nie będę kłamał. Kopałem hejbale i postanowiłem zabić wieśniaka. Bo czemu nie? Nagle spotkałem Nefiaka. Kurwa. O ty! Co ty tutaj robisz? Pamiętasz, jak miałeś kurwa Flint and Steela? Użyję na tobie, kurwa. Content, czaisz bazę. To jest tego... O kurwa! A sam umarłeś, dobra.
Dawaj! Chodź tu, pedale!
Patrz, no znów chcesz? Znów chcesz?
Człowieku, ty jesteś, ty jesteś płykiem, ale ja cię złapię porobię.
O kurwa, nie H P! Tak, umarłem. I to jeszcze najgłupszy sposób. Postanowiłem odzyskać itemy, ale rozdymka mnie otruła. A! A, i jeszcze umarłem w ten sam sposób. O kurwa, nie patrzę znów na H P! Kurwa!
O, chodź tu. No i co, będziesz Minecraft Manhunt robić?
Kurwa, Speed Silver w filmie. Kurwa. Magią wyobraźni cię, kurwa, pokonam. Dobra.
No dobra, niech się dzieje wola nieba, mam loła. Jak mnie pokonasz, to zobaczymy.
Nie! Nie no!
Sam nie wierzę, że to mi się udało. Po pokonaniu postanowiłem spierdolić, potem znalazłem świnię i zacząłem przepalać jedzenie.
Ty miecz walczy!
O kurwa! Nie rób nic, nie! Serio, nie wiem, z czego się śmieję. I tak jestem otoczony przez górę.
Szmaciarzu.
O kurwa.
No. Kur... O kurwa, o kurwa.
Chodź tu!
No to chodź do mnie.
Kurwa, jak... Sam nie wiem, jak z tego wyszedłem żywo. Po bardzo długiej eksploracji świata znalazłem cave'a, gdzie postanowiłem przepalić jedzenie. Znalazłem dripstone'y i po wyjściu zauważyłem Nefiaka.
No dawaj! Dawaj!
O kurwa, nie wyszło! Kurwa, jestem debilem. <laughs> Ile ty mi zadajesz?
Kurwa!
Nie wyszło. Kurwa. Dobra, to było ośmieszające. Uświadomiłem sobie, że jedyną opcją na wygranie tego jest grind punktów. I tak jedząc piasek stało się coś niespodziewanego.
O kurwa! Spadłem!
O kurwa! Nefiak umarł i tak się wkurzył, że wyszedł.
Spierdalaj.
Więc chyba wygrałem. Jupi!